Króluj nam Chryste. Stoi naprzeciwko kościoła, mojego kościoła, w pięknym miejscu. To jest wciąż Kraków, chociaż absolutnie ten kościół nie wygląda na to, że jest krakowski, ale z tego miejsca chciałbym myśleć o całym kościele. I obiecałem, że spróbuję opowiedzieć, jakie mam oczekiwania w stosunku do papieża, nowego papieża. Chociaż to nie są takie oczekiwania spersonalizowane, czyli nie chodzi mi o tego konkretnego papieża, ale kiedy myślę o tym, co jest ważne dla Kościoła, to chcę się podzielić tym, co ja bym zrobił najpierw. No bo skoro na świecie jest nas ponad miliard, żyjemy w różnych kręgach kulturowych, jesteśmy bardzo różni, w różnym wieku, z różnym wykształceniem, z różnym pochodzeniem, różni, różni. No to jest tylko jeden wymiar, ponad miliard, to dużo. A drugi wymiar to, że od 2000 lat Kościół funkcjonuje. No i za każdym razem, kiedy słyszę wypowiedzi na temat Kościoła, to są jakieś interpretacje z jakiegoś punktu widzenia. Tych punktów widzenia jest nieskończona ilość, bo to jest po prostu cała taka macierz, która z jednej strony zawiera te informacje o tym, kto jest kim teraz, jeszcze tych wszystkich, którzy byli przez te wieki, a jeszcze pomnożyć to przez różne przemyślenia i doświadczenia. No, niesamowita ilość interpretacji. Więc ja zadałbym sobie pytanie, co jest tak naprawdę najważniejszego w Kościele? Chciałbym znaleźć taki komunikat, taką opowieść, którą mógłbym przekazać każdemu katolikowi na świecie, o co chodzi w Kościele. W takim jednym czy dwóch zdaniach, czyli misja i wizja. No z jednej strony powiem, że wiadomo, bo na pierwszym miejscu dla nas, chrześcijan, jest Jezus, a w szczególności Jego słowa, czyny i osoba wyrażone w Ewangelii. To jest nasze źródło, czyli że źródłem dla nas jest Ewangelia. A tradycja jest tylko sposobem interpretacji źródła. Tak, powinniśmy być ewangeliczni, powinniśmy sięgać do źródeł. To jest w ogóle pierwsze przesłanie, ale to jest przesłanie takie zindywidualizowane. Każdy z nas powinien być ewangelicznym. Ale co nas powinno wyróżniać jako katolików? No takie jedno albo dwa zdania. I nie twierdzę, że to powiem teraz. Twierdzę tylko, że jestem w takim zamyśleniu.
I że oczekiwałbym takiego wysiłku intelektualnego. No ja sobie tak wyobrażam, że mieszkam i żyję w tym Watykanie, mam odpowiedzialność za cały świat. To nie chciałbym się ograniczać do tego, że przyjmę jakiś jeden punkt widzenia. Chciałbym znaleźć sedno, coś takiego, co mógłbym powiedzieć wszystkim. No więc to jest taka pierwsza moja myśl po wyborze nowego papieża, aczkolwiek ja już się z nim już noszę od dłuższego czasu. I tak czy siak chciałbym nad taką odpowiedzią popracować. A może z wami razem, może wypracujemy coś takiego, co mogło być podpowiedzią dla naszego nowego papieża, pasterza wszystkich owiec w Kościele, a nawet tych poza Kościołem. Pozdrawiam z pięknego Krakowa słonecznego. Chłodno trochę jeszcze, już by się chciało ciepłej wiosny. Była już taka ciepła wiosna, ale niebawem mam nadzieję, że taka wiosna wróci. Trzymajcie się.